Krwiomocz to bardzo poważny, niepokojący objaw. Jeżeli to zauważysz, musisz szybko zgłosić się do swojego lekarza. On wykona badania i skieruje cię do urologa. W odróżnieniu od krwinkomoczu, krwiomocz jest bardzo niepokojącym objawem. Jest to obecność krwi w moczu. Krwinkomocz daje już kilka kropel krwi w moczu, daje objawy erytrocyturii, czyli krwinkomoczu. Natomiast krwiomocz jest makroskopowy, czyli jeżeli widzimy krew w moczu, to może być świadczyć o zaburzeniach nie tylko nerek, ale również głównie pęcherza moczowego. Najczęstszymi przyczynami krwiomoczu u pacjentów do 50 roku życia są przede wszystkim zapalenia. Na drugim miejscu kamice i dopiero na trzecim miejscu są nowotwory. Natomiast u chorych po 50 roku życia najczęstszą przyczyną krwiomoczu są guzy, nowotwory. Mogą to być najczęściej nowotwory pęcherza moczowego, ale również nerki, moczowodu czy prostaty. Na drugim miejscu kamica moczowa, również ta kamica objawowa, gdzie wiemy, że są ataki bólowe, ale również bezobjawowa, czyli taką, która wcale jej nie odczuwamy. I na trzecim miejscu zapalenia, głównie zapalenia pęcherza, cewki moczowej, ale również odmieniczkowe czy kłębkowe zapalenia nerek. Inne przyczyny krwiomoczu mogą występować szczególnie u pacjentów po radioterapii. Radioterapii z powodu raka szyjki macicy czy raka trzonu macicy, ale również raka jelita grubego. Ważne jest, żeby ci pacjenci, kontrolując się onkologicznie, nie zapominali o przyczynie i konsultacji urologicznej. Jak zdiagnozować krwiomocz? Przede wszystkim robimy badanie ogólne moczu. W tym badaniu wychodzą nam skrzepy, erytrocyty, może wyjść białkomocz, mogą wyjść cechy zapalenia, czyli leukocyty i bakterie. Następnym badaniem, które powinno się wykonywać, to jest posiew moczu. Posiew moczu wykonywany jest w laboratorium mikrobiologicznym i czekamy zazwyczaj 2 do 4 dni na jego wynik. Chodzi o różnicowanie, czy to jest krwiomocz pochodzenia zapalnego, czy krwiomocz pochodzenia innego, na przykład nowotworowego. Trzecim ważnym badaniem to jest ultrasonografia. Ultrasonografia jamy brzusznej, szczególnie pęcherza i nerek. Oceniamy wtedy pojemność pęcherza, obecność tam zmian hyperechogenicznych, ale obecność przerostu prostaty czy obecność kamieni. Również zwracamy uwagę na nerki, na obecność zmian egzofitycznych w nerkach, zmian ogniskowych, czy obecność stanu zapalnego, przewlekłego czy ostrego, ale również kamicy. To jest ważne w różnicowaniu, jakiego charakteru mamy krwiomocz.
Krwiomocz jest bardzo poważnym objawem. Jeżeli wystąpi u nas, u najbliższych, musimy zaraz zgłosić się do lekarza rodzinnego, a ten skieruje nas na badania i na konsultację urologiczną. Nie możemy tego lekceważyć. Najczęstszą przyczyną po 50 roku życia to jest nowotwór pęcherza, a wczesne wykrycie nowotworu pęcherza daje szansę na całkowite wyleczenie.